Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Rodzicielstwo bez lukru, w której to mówimy o jednej stronie rodzicielstwa i o tej drugiej stronie rodzicielstwa. Dzisiaj powiemy sobie o takim aspekcie jak uwaga. Generalnie powiemy sobie o pojęciu uwagi w stosunku do dzieci. W ten sposób, na czym polega i dlaczego tak bardzo jest potrzebna i jakie znaczenie ma choćby jeden procent uwagi mniej w stosunku do dzieci. A więc, dlaczego uwaga w stosunku do dzieci jest taka ważna? Dlaczego w ogóle dzieci zabiegają o uwagę? Bo to dzieci zabiegają, niemowlaki małe, brżące zabiegają o uwagę. Im są mniejsze, tym bardziej przyciągają uwagę. Z tego względu, że są małe, bezbronne i muszą jakoś przetrwać. To dlatego dzieci są takie słodziutkie, takie do dotykania, <laughs> dlatego żeby się nimi zająć, bo zajmowanie się nimi daje im gwarancję do tego, że będą y, mogły przetrwać, będą mogły spokojnie się usamodzielnić, bo usamodzielnienie dziecka trochę trwa. Ale są pewne rzeczy, na które warto zwracać uwagę, że mm, dziecko, które jest małe, y, potrzebuje najwięcej uwagi. Tylko teraz znaczenie ma skupienie się w tym momencie niż czas, w który poświęcamy dziecku. Możemy poświęcać pięć godzin dziennie naszemu dziecku, ale skupiać się jednocześnie na telefonie, gotując obiad, yy, oglądając jakiś serial, a możemy skupić się trzy godziny na naszym dziecku i dać mu sto procent siebie, nie skupiać się na, na niczym innym, tylko na naszym dziecku. I e, bardziej efektywne będzie to, że skupimy się przez trzy godziny niż przez pięć. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego dłużej to nie znaczy lepiej, a mniej znaczy bardziej intensywnie? Dlatego, że dzieci mm, potrzebują sto procent uwagi. Nie dziewięćdziesiąt dziewięć, nie dziewięćdziesiąt osiem, nie dziewięćdziesiąt siedem, tylko sto procent. No i teraz ktoś może powiedzieć, no dobra, no to sto procent uwagi, no to co, mam mu cały dzień poświęcać dwadzieścia cztery na dobę, a gdzie moje potrzeby, gdzie ja jestem w tym wszystkim? Ja też przecież potrzebuję, też muszę mieć sw-, jakieś swoje zajęcia, swoje obowiązki. I tu właśnie wiele osób myli sto procent z stu procentami czasu. sto procent w tym momencie myli ze stu procent W dwadzieścia cztery godziny. sto procent to nie znaczy, że masz poświęcać dwadzieścia cztery godziny na dobę, bo i tak tego czasu poświęcasz bardzo dużo. Chodzi o to, żeby w ciągu dnia znaleźć sobie taką godzinkę albo dwie, w której poświęcasz czas tylko swojemu dziecku, tylko jej wyłącznie, bez żadnego telewizora w tle. To jest bardzo ważne, bo telewizor w tle bodźcuje dziecko. Nie wiem, niewiele rodziców być może o tym wie albo wie i używa dalej telewizora. I to nie jest poświęcanie stu procent swojej uwagi dziecku. Dziecko potrzebuje sto procent przez jakiś tam czas i to wtedy będzie jego uwaga zaspokojona. Ym, oglądanie telewizora chociażby w tle, chociaż i tak tutaj zwracasz na niego uwagę, to i tak to nie jest sto procent. Całkowite sto procent, czyli całkowita cisza i poświęcanie uwagi naszemu dziecku. Nic innego nie robienie, nie sprawdzanie social mediów, Facebooków, Instagramów, nie robienie w trakcie obiadu, nie wychodzenie do toalety. To jest właśnie poświęcenie stuprocentowej uwagi. No i yy, ktoś powie, no dobra, no przecież tyle nie trzeba poświęcać, przecież tutaj jestem cały czas w domu, na, na urlopie macierzyńskim, to po co jeszcze poświęcać yy, ten czas? No to potem nie dziwcie się, że wasze dziecko domaga się i tak uwagi, a wy nie wiecie, o co chodzi, bo on ciągle krzyczy, ciągle przychodzi, mama, mama, ja chcę to, ja chcę tamto. No właśnie tej uwagi dziecko potrzebuje bardzo dużo i mniejsze tym więcej, więc będzie o to błagało, będzie o to prosiło, bo to daje mu przetrwanie. Prosty sposób dziecka na to, żeby przetrwać. Dziecko jedynym lękiem takim prawdziwym, jaki ma przychodząc na świat, to jest lęk przed odrzuceniem przez rodzica, dlatego że to nie dawałoby mu przetrwania. Dziecko bez rodzica niestety nie przetrwa i to jest złota prawda. No a często dzieje się tak, że my jako rodzice nie poświęcamy tej uwagi dziecku, bo mamy różne swoje obowiązki, mamy swoje życie, nie jesteśmy aż tak świadomi tego, że tyle uwagi dziecko potrzebuje, chcemy zrobić jak najwięcej, jak najszybciej, mamy swoje wyjazdy, plany i te różne, a dziecko tylko może przeszkadzać. No ale skoro zdecydowaliśmy się na małe dziecko, to znaczy, że też potrzeba jakoś to uwzględnić w swoim grafiku i się tym zająć, bo jak się nie zajmiemy, to dziecko i tak o sobie się przypomni. To jest niesamowite, ale tak często jest. Jeśli nie wierzycie, to zaobserwujcie, nie poświęcajcie dziecku jeden dzień uwagi, to już po kilku godzinach przypomni się o sobie. Także to by było na tyle. Jeśli chcesz pogadać o rodzicielstwie, śmiało napisz na maila, skomentuj i do zobaczenia do następnego odcinka.